Trzydzieści, piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. sto prostój, lewy cztery, pięćdziesiąt, lewy pięć i pięćdziesiąt, prawy pięć przechodzi w prawy trzy na mostek z uwagą na wejściu. sto i prawy jeden plus, sto pięćdziesiąt i lewy cztery nie tnij, zanim trzydzieści, prawy trzy minus nie tnij, trzy minus nie tnij, sto prostój, spokojnie, lewy pięć i sto prawy trzy, tutaj prawy trzy na drogę, dwadzieścia, lewy pięć i dwadzieścia, lewy dwa z drogi, lewy dwa z drogi. Spokojnie, Łukasz,
Dobrze, dobrze.
bo coś nerwowo się robi. I prawy jeden plus nie tnij. trzysta do szczytu. I za szczytem mamy dwieście pięćdziesiąt, hamuj na krzaku, prawy jeden na szuter z uwagą. I dwieście pięćdziesiąt, prostuj, widzisz brudno. I hamuj do lewego jeden z uwagą, tam podbija na wyjściu. sto. Lewy cztery przechodzi w prawy cztery. I sto pięćdziesiąt, za szczytem prawy pięć krótki, za nim pięćdziesiąt. Prawy pięć krótki, pięćdziesiąt, lewy cztery. I pięćdziesiąt, prawy trzy. Za nim sto prostój. Szczyt lewą, za nim pięćdziesiąt, prawy jeden, nie tnij w krzaki. Za szczytem pięćdziesiąt, prawy jeden, nie tnij w krzaki. I sto prostój na szuter, uwaga na wejściu.
I siedemdziesiąt. Szczyt odpuść. Lewy cztery, od razu prawy pięć. I pięćdziesiąt szczyt. Zanim dwieście prostuj. I hamuj z uwagą lewy jeden i go poświęć. Lewy jeden poświęć. trzydzieści prawy trzy plus nie tnij. pięćdziesiąt. Lewy pięć. I pięćdziesiąt prawy sześć. Zanim lewy trzy krzak do schamuj, lewy jeden na mostek. Lewy jeden na mostek. pięćdziesiąt. Lewy jeden z drogi do prawy dwa nie tnij, otwiera. I trzydzieści prawy pięć podwójny. pięćdziesiąt. Prawy trzy w dwa minus. trzy w dwa minus. Uwaga. I trzydzieści lewy hak. trzydzieści. Prawy trzy. I pięćdziesiąt lewy dwa plus. pięćdziesiąt. Prawy lewy trzy. I za nim trzydzieści prawy jeden będzie. I tutaj też bardzo z uwagą, bo sto prostuj, mega syf. I prawy jeden na końcu. Uwaga tutaj syfek, prawy jeden. I dwieście pięćdziesiąt. Trzymaj lewej. Prawy pięć. pięćdziesiąt, lewy cztery. I pięćdziesiąt prawym ruchem hamuj, dwadzieścia, lewy dwa minus na drogę. Nie tnij. sto. Prawy pięć plus. osiemdziesiąt, prawy pięć. sto. Lewy sześć zaciska do pięć minus. I przechodzi w prawy pięć, za którym pięćdziesiąt hamuj, prawy hak za serek. Przechodzi. W lewy dwa plus otwiera do cztery. I trzydzieści, prawy pięć na mostek lewą podbija z uwagą. Zanim sto, może syf prawy trzy. trzy. I pięćdziesiąt prawy pięć, osiemdziesiąt szczyt lewą. Zanim pięćdziesiąt prawy pięć i sto pięćdziesiąt szczyt lewą lekko przytnij. I lewy sześć, pięćdziesiąt, prawy sześć, zanim dwieście. I teraz będzie lewy cztery, lewy cztery i sto. Trzymaj prawej, lewy sześć i trzysta pięćdziesiąt, schamuj, prawy trzy minus z uwagą. Jeszcze kawałek, jeszcze odhamowuj.
I dwieście do lotnej. Dobrze, jesteśmy.
Oh.
Co tak nerwowo ten początek, co?
Ty, opona odkleiła, albo tam był syf na zewnątrz i żeśmy poszli tam, kurwa, nie wiem, po bandzie. To żeśmy tam nie wyhaczyli tej bandy, bo tam była w trawie banda, widziałaś?
No tak. No tak żeśmy koło niej to przeszli.
No. Ja tam... On mi zwiał po prostu, wiesz, ja gazem go wyprowadziłem tam. Gdzieś uciekł, mnie ściągnął. Oj.
Możemy jechać.